Dzień dobry, zaczynamy opowieść Zielonego Kapturka. Rolę Zielonego Kapturka będzie grała Maja. Rolę Wilka będzie grał Patryk. A rolę narratora będę grał ja, Max. Zielony Kapturek idzie przez las z wizytą do babci. Zielony Kapturek.
Dzień dobry, babciu.
Wilk przebrany za babcię.
Dzień dobry, zielony kapturku.
Zielony Kapturek.
Babciu, a dlaczego ty masz takie duże uszy?
Wilk.
Żeby cię lepiej słyszeć, dziecino.
Zielony Kapturek.
Babciu, dlaczego ty masz takie duże oczy?
Wilk.
Żeby cię lepiej widzieć, wnusiu.
Zielony Kapturek.
Ale babciu, dlaczego ty masz takie duże uszy?
Wilk.
Żeby cię lepiej słyszeć, zielony kapturku.
Zielony Kapturek.
Ach, babciu, dlaczego ty masz takie duże oczy?
Wilk.
Przecież ci już mówiłem, zielony kapturku.
Zielony Kapturek.
Ach, babciu, a dlaczego ty masz takie duże uszy?
Wilk.
Pytaj o zęby, zielony kapturku.
Zielony Kapturek.
Ach, babciu, dlaczego ty masz takie duże oczy?
Wilk.
Zielony kapturku, spytaj o moje zęby.
Zielony Kapturek.
Babciu, a dlaczego ty masz takie duże uszy?
Wilk.
Pytaj o moje zęby, pytaj o moje zęby.
Zielony Kapturek.
Ach, babciu, dlaczego ty masz takie duże oczy?
Wilk zatyka uszy i ucieka wyjąc.
Au, au, au.
Babciu, dlaczego ty masz takie duże uszy?
W ten sposób Zielony Kapturek uniknął losu swej siostry Czerwonego Kapturka. Dziękuję za wysłuchanie naszego teatrzyku. Koniec.